Może to zmienimy. Wow, to już się nagrywa. Także hej, cześć, witajcie kochani na moim wstępie do tego kanału. Drugim wstępie w sumie, bo reaktywuję ten kanał. Wcześniej nagrywałem pod pseudonimem KACZORINHO, teraz jestem PolishSałatka. Wcześniej nagrywałem filmiki na telefonie, niektórzy pewnie pamiętają, ale uznałem to za nudne, mało ciekawe. Postanowiłem przenieść się na komputer. Także na tym kanale będą pojawiały się głównie gameplaye, jakieś może poradniki, jeżeli będziecie chcieli do gier. Ja jakimś orłem w Fortnite lub w CS-a nie jestem, więc też będę dosyć mocno lamił. Ale wiecie, nauczę się z czasem, tak myślę. Myślę, że wy też macie dla mnie jakieś porady. Także no, to była taka krótka zapowiedź. To nie będzie długi film. Powiedziałem to, co miałem. A, i jeszcze na tym kanale będzie nagrywała od czasu do czasu moja siostra. Głównie będzie grała właśnie w Fortnite'a. Ja będę nagrywał CS-a, Fortnite'a. Jak wy będziecie chcieli, to zaproponujcie coś. No a myślę, że to, co miałem powiedzieć, to powiedziałem, także dzięki bardzo za oglądanie. Narka.